Dobry dzionek. Siadamy przed kompa, to mój telefon iPhone czternaście V Max Pro. Idziemy do szkoły, idziemy do szkółki, znów będą kartkówki, dostaliśmy złoto. Idziemy do, standardowo do żabki, żeby sobie owalić bułę. Dobra, dobra, na poważnie. Dzień dobry.
Dzień dobry, tu pracownik Żabki numer sześćdziesiąt dziewięć. Asystent y, nie ma. Także no. Proszę kupywać.
Okej. Pyk, pyk, pyk. Dobra.
Jak panu mija dzionek w ogóle?
Dobrze. Jak na razie. To, to. Y, to, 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 to.
Dobrze. Energy drink.
I tyle. I nie, to.
Kurde, proszę pana. Że pan energy drinka i fajkę kupuje? Kurde, dobrze. Powodzi się. <clears throat> Dobrze.
Powodzi się w życiu.
To, będzie, to będzie sześć zyla.
Okej. Masz tam, dam ci z napiwkiem złoto.
Dobra, dziękuję panu. Bardzo, proszę. Dobrze, dziękuję. Yy, polecam się na przyszłość. Do widzenia.
O, do widzenia. Nasz nowy kolega... O kurde, fajka mi ten, sorry. Y, kolega Bekros dołączył jakiś nowy, więc może przyjdzie pod szkołę. Idziemy szybko do szkółki. O, siema.
Burger!
Co?
Burger! Burger!
Zostaw mnie, gościu.
Burger! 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 Burger. Dobra, dobra, to coś zawsze siema.
Dobra, chodź. Idziemy po naszego nowego kolegę.
Sprzedają w ogóle burgery w tym, w Biedronce teraz. Wyszło ten.
Panowie, panowie, ja na was czekam na moście.
Okej, idziemy na... O, chcę skoczyć z mostu!
Nie, musimy go powstrzymać. I w ogóle wyrwałem monitor sobie, Jezus. Zobacz.
A nie okno? <laughs>
<laughs>
Ja sobie chilluję tutaj na Lili.
Gdzie są? Gdzie? Gdzie jesteś?
Yy, przy czerwonym moście.
No to, to wiem, tylko nie widzę cię nigdzie.
Na prawo!
Gdzie on jest?
Widzę tylko tam!
O,
Na ja.
Nie, ja się utopię. Idę się zabić.
Nie. Wyrwałem nawet ten monitor zamiast nie, nie.
Patrz, mam monitor sobie. Patrz, mam monitor.
Topię się! Topię się!
Patrz, mam monitor. Chcesz monitor? Masz monitor.
Nie, ja mam u siebie w domu.
Ale...
Kurde, wyłowiuję go. Czekaj, za spodnie. Spodnie mu się popruły. Cho- dobra, ogarnij się.
Oj, sorki.
Chodź, dopłyniemy do brzegu.
Dobra, idziemy, idziemy do szkółki.
O nie, skoczył!
Nie idziemy do szkółki.
Oczywi- oczywiście, widzowie, kochamy szkołę.
Oczywiście.
To nasze życie.
Oczy, uczniowie jak mówią przy paniach o szkole.
Ej, Bekros, pamiętasz od jeden trzy klasy? Jak nasza klasa cały czas?
No.
Dobra, dawaj przez drogę. Nie no, nie idziemy na lekcję. Dobra, nie, chodźcie, idziemy do Biedronki, zobaczymy sobie.
Robimy tak zwaną zawijkę.
Dawajcie na hamburgery. Nie, on ma broń, on ma broń palną, on ma broń palną.
O ty śmieciu. Dobra, zostaw to,
On ma broń.
Nie, bo mloła.
lepiej chowaj to. Dobra.
Na policję idziesz.
Nie, no, że się sprzedałeś, kurde, za sześćdziesiąt złotych.
<laughs> On, czasami się zdarzało, że w szkole się nawet sprzedawał za dwadzieścia, za ten, za dwadzieścia groszy nauczycielce, jak ten.
Chyba Pekros.
<laughs>
O ty śmieciu.
Oj, Bekros, ja pamiętam jedną sytuację, później ci przypomnę. O, albo dzisiaj ta sytuacja spod tego. Sam, kasa samoobsługowa, kupiłem sobie mięso.
No patrz, no nie wiem, jakiś kurde łobuz miejscowy mnie napadł. Śmieć, kurde.
Dobrym ci bronię.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Monitor mocy.
Chodźcie.
Nie, idę tutaj do menadżera. Jakieś kamery pewnie są. Ej, złoto free! Jak za free to biorę.
No zostaw to! Ja za to zapłaciłem, debilko. Odłóż to.
O, ukradł, ukradł ci kasy. I dawajcie burgery, mam parę nowych burgerów. Spróbuj. No, stój, próbuj.
Ej, dobra, czekajcie.
No,
Ja tutaj daję na kasę.
Oj. Ej, bo burger mi się na łeb... Z... Ej, Bekros, gdzie ja idę? Czekaj, bo...
jesteśmy w czwartym świecie.
Zdejmij mi burgera. Zdejmij mi burgera z głowy.
Daj burgera.
Zdejmij.
Czekaj. O, o, ściągam, ściągam.
Zedrzyj.
Dobra. Śmieciu.
Zarąbisty. Dobra, chodźcie, idziemy na bloki.
Dobra, nie, idziemy, idziemy napaść na bank. Tylko daj mi ten, daj mi kurde kominiarkę, daj mi kominiarkę.
Nie. Nie.
Weź ty
Ogarnij się.
To, to wcześniej.
śmieciu, idź stąd.
No nie.
Chodźcie, idziemy na te bloki nowe zobaczyć.
Okej, idziemy na bloki.
Ale z telefonu chcę użyć mu. Dobra, dawaj bloki.
Śmieciu, puść mnie. Bo idę do pani.
<laughs>
<laughs>
Pytałeś się Sakrosza.
Takie życie.
Przydamy się zaprosić.
Blok jest zajebisty, oceniamy go na dwadzieścia na dziesięć.
Takie życie. Dobra, weź ty kurde śmieciu, bo ci zrobię matkę.
Zabawa.
Zabawa to z twoją mamą na trójkącie.
Nie. O, ma broń!
Nie, mam jedno H P.
Ja mam trzy serduszka.
Dobra, weź i tak idziesz potem do więzienia.
Właśnie ciebie trzeba zaprowadzić, ale do psychiatry.
Ej, Bekros, mam do ciebie pytanie. Podam ci kanał mój, ale mogę to wstawić na YouTube?
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
Puść mnie!
No zostaw go, zostaw.
Weź tego bota.
No zostaw go. Zostaw go! Jak go teraz walniesz, to nie, nie gadamy z tobą.
Tu masz bana. O ty śmieciu, nie.
Patrz, przy przybliżeniu jestem.
Przegiąłeś sobie pałkę.
Przy przybliżeniu, przy przybliżeniu jestem, patrz.
Ej, bo ja mam lunetę, możesz podglądać jego.
Patrz. Wow.
Jego mamę.
Tak.
Daj mi lunetę.
Masz. <laughs>
No co ty robisz? Nie.
Łysy.
Dobra, <laughs> zostawcie się. Chodźcie.
On ma broń prawdziwą.
Chodźcie, idziemy sobie zajarać fajeczkę do lasku.
A masz?
Mam.
Żeby starczyło.
Chodź tu. Każdy po buchu sobie weźmie.
Czekaj, bo jakiś Seba mnie ten... Ej, po Seba, Seby mnie jakieś te gonią. Pomocy!
Chodź do lasku. Znaczy do parku.
One chcą, chcą mi podciąć żyły.
Dobra.
Nie.
Idę do was.
Chodź tu, chodź tu. Czekaj.
Zapalić Malburaska.
Patrz, ja mam zapalniczkę, czekaj sobie zajaram.
Daj.
Masz, podpal mi, podpal mi. Nie mogę.
Bo, bo czuję kogoś obecność. Kto to
Podpal.
A ja, ciebie, a ja kogoś też.
jest? Palę ten lasek. Nie no, palę ten lasek.
Podpal to. Dawaj.
Daj, podpalam. Czekaj. Zapalara.
O kurde.
Dobra. Czekaj.
Dawaj. Dobra.
Dobra? Dobra, zapalony.
O, kto teraz?
Kurde, wyjaśnij Sebixus.
Masz. Masz teraz ty sobie spójrz.
Plecy!
Ty kurde, spuściłeś to za, nie wiem, spuściłeś to w kiblu. Nie masz życia na dzielni.
Dobra. Dobra, idziemy do mojego domku, bo już jest noc, idziemy pograć, pieski.
No. Dobra, ja lecę po swojego.
Okej.
To nara.
Nie, idziesz z nami, albo ci bana dostanę, dostajesz bana.
Nie, dobra, niech leci jak chce. To leć do swojego domu, my ten. My idziemy pograć.
Za nie, za nie wysłuchanie admina serwera.
Zostaw go, nie bijcie się na drodze. Chodź, dobra, to idź do swojego, my idziemy do... Chodź, pogramy sobie na konsoli.
A co jakieś auto?
No nie no, i tak zobaczę sobie masz.
Nie. Zaraz cię karma spotka i jakieś auto najedzie i cię potrąci.
<laughs>
Ciebie już potrąciło. Ciebie już potrąciło prędko. Niestety. Albo niestety.
No. Chyba właśnie ciebie, bo jakiś krzywy ryj masz.
A ty mózg.
A ty mózgu masz niestety.
Ja go przynajmniej mam.
Ja pierdzielę. Dobra, to w tym odcinku by było na tyle. Siema, trzymajcie się. Pozdro, elo.
Elo, elo, elo.
Nie ma monitora.
Elo. Elo, elo.